Witam w niedzielę rano, dwunastego listopada. Może już nie tak całkiem rano, jest gdzieś koło ósmej trzydzieści. Yy, Dzisiaj, jako że wczoraj było zakończenie sezonu i sekcyjne połączone z oddziałowym, yy, to sobie pozwoliłem pospać dłużej. Natomiast spokojnie można było wstać o piątej, <coughs> swoją robotę zrobić. Cóż, no wczoraj udało mi się tutaj w trzech przedziałach trochę sprzątnąć. Tak na biegu, zaraz biorę się za sprzątanie reszty, bo przez ostatnie dwa tygodnie jakoś nie bardzo był czas. Gołąbki na wojlerach chętnie tutaj korzystają, jeszcze są przed śniadaniem. Gdzieś tam się świecą w miarę nawet. Zaraz pokażemy, jak sytuacja zdrowotna, w sensie głównie kał możemy pokazać. Tutaj samczyki akurat. Ostatnio latały samice, bo teraz robię tak, że <clears throat> dwa dni samce są w swoich przedziałach. Samice mają dostęp do tej dużej wojlery też, żeby wlot lepiej poznały. A później dwa dni są znowu samczyki. O, stara samica się odzywa. Tutaj też było <coughs> przepraszam za kaszelek, ale jakaś zaraza mnie trochę męczy. Mm. Tutaj było posprzątane. Sprzątałem wczoraj, to tutaj było wręcz biało. <clears throat> No, gdzie by nie złapać, to jest bardzo podobnie. Nie są to idealne małe kuleczki. No wczoraj akurat były dwa razy nakarmione. Byłem prawie cały dzień w domu. Tak to są już w tej chwili karmione przeważnie raz dziennie. Dostają tak gdzieś półtorej porcji. Tego puchu jest dość sporo wszędzie. Także, także no jakoś tam to się wiedzie. Samic tu nie będę łapał, pokazywał, bo tak mi uciekają na wojlerę. Nie chcę ich tu specjalnie stresować. Natomiast zaraz się przeniesiemy do <clears throat> gołębnika samców. Pokażemy, co tam się dzieje. Poza tym, że szaleją. Poza tym, że szaleją. Jeszcze tutaj, może tutaj u samic, które tu są z rozpłodu. <coughs> Teraz też trochę tam sprzątnąłem. Także jest bardzo podobnie. Nic tu specjalnie robione nie jest. Już tych gołąbków kolejne pięć się udało upłynnić. Hmm.
Mam nadzieję, że ktoś będzie miał z nich pociechę. Jeszcze kilka jest do odsprzedania, żeby z tej ilości zejść z przyczyn jakby oczywistych. No, samczyki wdowca to jest najfajniejsza rzecz. W tych półkach widać wszystko. No i myślę, że oby tak było dalej, to źle nie będzie. Natomiast <clears throat> co do samego zakończenia sezonu, to bardzo w miłej atmosferze się to wszystko odbyło. Pojedli, popili, pobawili się. Tutaj akurat sprzątnięte nie było, ale chcę tam sobie trochę tych gołąbków przegonić do pokazania, jak one wyglądają w tej chwili, na jakim są etapie, i pokazać ostatnie wzmocnienie. Gołąb z mojej hodowli, który wrócił, ale jeszcze do tego zakończenia sezonu. Szkoda tylko, że tak mało osób się odmeldowało. Z jednej sekcji to w ogóle nikogo nie było. Część hodowców gdzieś tam, powiedzmy, że coś im wypadło, nie dotarli. Także miejsc pustych było sporo. No oczywiście dzieciaki na początku podbierały to, co tam nasze z sekcji. Nawet parę razy musiały wyjść, więc trochę radochy było. No i tak to się, tak to się zakończyło. Też porozmawiałem sobie chwilę z prezesem do spraw lotowych. Pogratulowałem mądrych decyzji. Podziękowałem przede wszystkim za mądre decyzje, że mogłem jako, powiedzmy, młody, mało doświadczony hodowca sobie bezkarnie te gołębie swoje wkładać na te loty i, i nie martwić się o to, czy one zostaną bezpiecznie wypuszczone. Też naprawdę duże moje zaskoczenie, że gdzieś tam nawet kojarzył, kim to ja jestem. Nawet czasem podobno zagląda na filmy, więc cieszy mnie to niezmiernie. Odbiór bardzo miły z jego strony w naszym kierunku, także naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo mi miło. I w ogóle dużo takich pozytywnych sygnałów, że ktoś tam gdzieś tam ogląda. Kiedyś ostatnio nawet pierwszego widza spotkałem, takiego zupełnie nieznajomego na giełdzie w Zgierzu. Też tam chwilę porozmawialiśmy, także serdecznie pozdrawiam. No, miłe to to. <clears throat> Jakieś tam konstruktywne wnioski z tej rozmowy, myślę, wypłyną.
No i co? No i czekamy teraz na wystawę e, oddziałową. Do piątku trzeba zgłaszać gołębie. Ja jeszcze pewnie postaram się tutaj gdzieś pooglądać e, te gołąbki, które w standard młode ewentualnie się łapią. Natomiast no też pokażę tutaj na piórach te znaki, o których tam kiedyś wspominałem, że gdzieniegdzie to wyrzuciło. No i myślę, że finalnie nie dam nic, bo to po prostu je dyskwalifikuję gdzieś tam w tej klasie standard. No i to w zasadzie tyle, tak. A zaraz przełączę kamerę w drugą stronę. Od razu za strój przepraszam, bo to wiadomo, strój roboczy. I parę gołąbków pokażemy. No zaczniemy od tego, który ma zasilić teoretycznie gołębnik rozpłodowy. Także tutaj z tego miejsca bardzo serdecznie chciałem podziękować Pawłowi Gębrowiczowi. Gołąbek trzynaście trzysta osiemnaście to jest mój uczestnik tegoroczny Super Cupa. Gołąbek, który na piętnaście lotów uzyskał dwanaście konkursów. Może ostrość trochę złapię. Uzyskał dwanaście konkursów. Myślałem ze zdjęć, że to będzie samiczka, aczkolwiek raczej to będzie samczyk. Nie jest to jakoś może rewelacyjnie zbudowany gołąb, natomiast ze względu na charakter, ze względu na charakter chciałem, żeby wrócił. No i co, no, na te piętnaście, na te piętnaście lotów uzyskał dziesięć konkursów, w tym dla mnie najistotniejszy czwarty konkurs z lotu finałowego, z tego pięćset dwanaście kilometrów, gdzie w pierwszym dniu tam było dwadzieścia siedem gołębi bodaj. Także myślę, że <clears throat> pod względem upartości może coś wnieść do hodowli. No i fajnie, że matka jego była dwunastą lotniczką na kapie w dwudziestym pierwszym roku i można powiedzieć, że oddała gołąbka, który teraz powalczył godnie w finale. Sam ojcem, ojcem te, tego gołąbka jest też ucze-, rodzeństwo do uczestników Super Cupa od kolegi Mateusza Zubrzyckiego. Także nie wiem, jak tam sytuacja w tym roku <clears throat> na przyszły sezon na tym kapie będzie wyglądać. Czy to koniec końców się będzie odbywać, czy nie będzie. Ciężko mi jest powiedzieć. <clears throat> Natomiast no, chciałoby się, żeby gorzej nie było niż w tamtym roku, ale mówię, czy to się odbędzie, czy to się uda, to zobaczymy. Tam też niewielkie perypetie.
Także ciężko powiedzieć, jak to się zakończy. E, tutaj akurat się złapał gołąbek trzynaście osiemdziesiąt trzy, młody tegoroczny. E, one są na takim etapie. Ten akurat ma, to niedobrze to będzie widać. Niedobrze to będzie widać. Już inaczej musimy się ustawić. Nie wiem, może tutaj bliżej światła, a o, może za blisko. Może tak. Yy, on ma do wyrzucenia z tej strony w zasadzie ostatnie pióro do wyrzucenia. Z tej strony ma jeszcze dwa. Yy, tutaj akurat na piórach trzeba by się mocno przyjrzeć, żeby coś znaleźć. A on po sobie, po sobie jest spierzony. Tak sobie to jest późniejszy gołąb. Późniejszy gołąb. Tu jest akurat gołąbek od Rafała. Hmm. pięćset trójka. To jest taki gołąbek jeszcze <clears throat> u samczyków. Natomiast czy to będzie samczyk, to do końca nie wiem. Ten wyrzuca, dorasta mu ostatnie piórko. Natomiast znaków na piórach nie ma, ale ma tutaj trochę pogięte te pióra, gdzieś się musiały bić. No, w jednym skrzydle tylko. Także na jedne gołębie wyrzuciły, gdzieś tam, drugie nie wyrzuciły. Myślę, że mm, jakoś tam wygląda lepiej, gorzej. <clears throat> Natomiast jakość upierzenia teraz <clears throat> jakość upierzenia myślę, że generalnie u gołębi jest przyzwoita. Nawet jak ktoś tam oglądał te gołąbki, kto chciał coś zakupić, to właśnie bardzo się mocno <clears throat> dziwił, że one wyglądają jak wyglądają. Się pytali ludzie, co ja robię, że one są takie miękkie. No nic szczególnego z nimi nie robię, naprawdę.
Tylko to, co tu jest mówione na tych filmach. Myślę, że bardzo dużą rolę odgrywa świeże powietrze, częsta kąpiel. To jest akurat dziewięć jeden zero dwa. Pupil, ten, po którego byłem gdzieś tam w trakcie lotów gołębi dorosłych, który po prostu był zwłokami u niego na piórach. Ten lot, gdzie on się tak przytargał, jest widoczny, bo inaczej jest to pióro spierzone, natomiast też akurat no jest taka, taka skaza, nie wiem, czy to będzie widać na piórze, akurat on ma mało, ale jest. Jakby się tu przyjrzeć, jakby się tu przyjrzeć, to tutaj w tym miejscu jest taki znak wodny, to pióro jest rzadsze, gdzieś tam prześwituje. Także takie rzeczy, no akurat on się na żadną wystawę nie kwalifikuje, ale takie rzeczy prawdopodobnie e, sędziowie wyłapują bez problemu, więc tu jest jeden akurat z moich lepszych rocz, już teraz dwuletnich gołębi, będzie roczniaków z tego sezonu. Z maratonu u nas siadał drugi na gołębniku. Na piórach, jak się przyjrzycie, to są te znaki zdrowia, jak to ktoś mi tam tłumaczył kiedyś u niego. O, tutaj lepiej powinno być to trochę widać. Na tym piórze akurat widać też jaśniejsze takie przebarwienia. Natomiast to pióro i tak jest miękkie, elastyczne, ale gdzieś tutaj, no gdzieś tutaj widać, że coś się działo, tak? Także no nie jest to tak, że to się nie odbiło. I to trzeba wziąć na klatę, bo to jest wina hodowcy, że tak się zadziało. Nie gołębi, natomiast no myślę, że jakby nie było zareagowane, to by było gorzej. Oj, na tym piórze też widać trochę inaczej spierzone, gdzieś tam trudy sezonu, więc jest jak jest. Hmm. Tu jest też akurat się złapał. To jest gołąb po lotnikach, młody z tego roku, który jest z tej samej rodziny co ta, to wzmocnienie, które do rozpłodu przyszło. Też ostatnie pióro, to jest wcześniejszy gołąb, więc ostatnie pióro w jednym, drugim skrzydle bardzo podobnie. No też jakoś widocznych plam nie ma.
Po sobie, no mówię, no praktycznie, że są, są gołębie, które są troszkę inaczej wypierzone, ale to myślę, że ze względu genetycznego one po prostu mają troszkę twardsze pióro, natomiast jest bardzo dużo gołębi takich moim zdaniem fajnie spierzonych, w miarę jedwabistych. Fajnie było, żeby też ktoś przyjechał na kontrolę, tak jak w tamtym roku. Podotykał, podpowiedział, co sądzi. To jeszcze szpaczek. Szpaczek też ostatnie pióro. To nie był jakiś gołąb pierwszy, bo to dalsze numery, ale też dociągają, dociągają. Ale na przykład czemu młode są na bardzo podobnym etapie dopierzania jak stare. Tutaj to widać bardzo dobrze było po samicach. One były dość długo, dość długo razem. Dość długo były razem i dopiero jak zostały rozdzielone, to samice rozsypały się bardziej. Samce pierzyły się w miarę normalnie, ale gdzieś samice to znoszenie jajek tutaj na tych półkach odczuwały. Także mm, tak to wygląda. Więc mówię, w tym roku sezon transferowy zakończony bilansem plus pięć. E, ale też no, gołębnik od razu jeszcze jakby sezon nie dotrwał do końca lotów gołębi młodych, zostało od razu usuniętych sześć czy siedem gołębi i rosną na nich kwiatki. To takie gołębie, po których przez ileś czasu nie było kompletnie nic, albo gdzieś tam coś zdrowotnie po nich kulało, więc były i młode, i stare usunięte. I później kolejne gołębie powoli zaczynają wyjeżdżać. No myślę, że w sumie bilans będzie w rozpłodzie gdzieś minus piętnaście, także redukcja dość znaczna. No chciałbym nie przekroczyć dwudziestu par w rozpłodzie, chociaż docelowo i tak dążyłbym do tego, żeby tych par tam było nie więcej niż dziesięć, w tym jakichś takich sześć, siedem, można powiedzieć, stałych i trzy pary takie testowe, gdzieś tam, gdzie te gołębie po te kilka sztuk się będą rotować. Czy to się uda, no to poezja przyszłości. Tak samo, czy uda się coś z tego stada rocznych wyciągnąć, to też jest poezja przyszłości. Też z jednej strony <clears throat> gdzieś tam w rozmowach z hodowcami przewija się temat, że pasowałoby te gołębie oszczędzać.
No i ja to po części rozumiem. Z drugiej strony nie chciałbym tych gołębi oszczędzać i chyba przez wzgląd na to, że je bardzo szanuję, dam im możliwość polatać w większości lotów. Na pewno jest część gołębi takich gdzieś tam, jak choćby od kolegi Zbyszka, od nas z oddziału, młodych po lotach, które będę musiał oszczędzać, bo to jest taka linia gołębi, która oddaje za dwulatka, więc te roczne na pewno będą oszczędzane. No i na pewno z par, w których tam tych gołębi jest po kilka sztuk, po trzy czy po cztery, gdzieś tam jeden, ten czy tamten będzie oszczędzany, a drugi będzie robił cały program, na tyle, na ile będzie to możliwe oczywiście i rozważne, no bo na jakieś tam, nie wiem, ultra ciężkie loty pewnie im daruję, no bo jednak to stado by się przydało mieć obstarzone <clears throat> i po prostu no mam nadzieję, że po przyszłym sezonie gdzieś z tej grupy, mam nadzieję, że około tych pięćdziesięciu gołębi łącznie do lotów będzie, bo tam na pewno jeszcze Jastrząb zrobi jakieś spustoszenie, ale mam nadzieję, że z tej grupy gdzieś pięćdziesięciu gołębi e, będzie można z czystym sumieniem zostawić tak ze dwadzieścia po sezonie, już po selekcji, mm, takich, na które naprawdę będzie można stawiać. Natomiast e, no, czy to się uda? Nie wiem. No myślę, że realnie jakby z tego stada zaczęło punktować systematycznie gdzieś tam osiem, dziesięć sztuk w miarę systematycznie i w miarę równo, to już byłoby rewelacyjnie, ale no nie pogardzę też, jak to będzie na przykład tylko pięć czy sześć sztuk, tak. Myślę, że na tyle jestem świadom tego, co ja im mogę zaoferować w prowadzeniu i, i tego, jak dużo jeszcze jest przed nami do zrobienia, że też no, nie zakładam jakiegoś hura optymistycznego scenariusza, że tutaj wszystko zacznie lecieć, bo to no, nie czarujmy się, na pewno tak nie będzie. Natomiast no mówię, ja ze swojej strony dokładam wszelkich starań, żeby było o te gołębie zadbane najlepiej, jak tylko mi czas na to pozwala i umiejętności. A czy coś dalej z tego będzie, to, to mówię, to czas pokaże. No, także z tego miejsca sobie i kolegom z oddziału gratuluję tego sezonu. Zarządowi oddziału też gratuluję. Będzie okazja się jeszcze spotkać na komisji rewizyjnej, to sobie jeszcze pewnie porozmawiamy. No i życzę wszystkim, co by ten przyszły sezon nie był gorszy, żeby był równie sprawiedliwy jak pierwsze siedem lotów w tym sezonie, czyli z wiaterkiem w dziób.
Albo bez wiatru, bo wtedy nie ma mowy o żadnym wpływie wiatru na przepychanie w tę czy w tamtę stronę przy rozpiętości oddziału, która u nas jest. No i, i fajnie by było, żeby ten oddział się w takiej liczbie hodowców został, albo nawet jeszcze urósł, żeby tych gołębi było dużo, te koeficjenty żeby były dobre, bo fajnie będzie, żeby tych hodowców było w Polsce widać i myślę, że poziom generalnie wtedy będzie rósł, a chyba o to wszystkim powinno chodzić. Choć nie wszyscy to rozumieją, no to, to myślę, że o to powinno chodzić. No i co, no dobrych lotów po prostu życzę. Pozdrawiam serdecznie.